Cześć, witajcie. Dziś opowiem Wam o bardzo komfortowym, pojemnym i mało awaryjnym samochodzie. Jest to Honda C R V trzeciej generacji. Nasz konkretny egzemplarz, który stoi za mną, pochodzi z dwa tysiące dziesiątego roku, posiada benzynowy silnik dwulitrowy, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych mocy i manualną sześciobiegową skrzynię biegów. Może będziecie zainteresowani zakupem tego samochodu. Jeśli tak, to zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Honda C R V po raz pierwszy została zaprezentowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jako odpowiedź Hondy na Toyota RAV cztery. Auto to powstało na bazie płyty podłogowej Civica szóstej generacji, a pierwsze modele tego samochodu na rynku europejskim pojawiły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Trzecia generacja debiutowała w dwa tysiące szóstym roku na targach motoryzacyjnych w Paryżu. Po trzech latach, w dwa tysiące dziewiątym roku, klasycznie dla Hondy, model przeszedł też dodatkowy lifting, a produkowany był do dwa tysiące dwunastego roku. Tym, co na pewno odróżnia trzecią generację od poprzednich, jest klapa bagażnika, którą po raz pierwszy otwieramy do góry, a nie tak jak to było poprzednio na bok. Wszystko to dzięki przeniesieniu koła zapasowego z tylnych drzwi pod podłogę bagażnika. Honda C R V trzeciej generacji posiada też bardzo pojemny bagażnik o pojemności pięciuset pięćdziesięciu sześciu litrów, a po złożeniu oparcia tylnej kanapy nawet tysiąca pięciuset trzydziestu dwóch litrów. Auto było dodatkowo niższe, krótsze i szersze od poprzednika. Wersja po liftingu to odpowiednio sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wysokości, czterysta pięćdziesiąt siedem centymetrów długości i sto osiemdziesiąt dwa centymetry szerokości. Model przed liftingiem był o cztery centymetry krótszy. Po liftingu zmieniła się też nieznacznie oferta silnikowa i wygląd samochodu. Dostaliśmy między innymi nowy kształt przedniego i tylnego zderzaka, zmianie uległa też osłona chłodnicy oraz materiał, z którego wykonano tapicerkę. Honda C R V trzeciej generacji przed liftingiem to dwie wersje silnikowe. Pierwsza z nich to jednostka benzynowa o pojemności dwóch litrów o znaczeniu i-VTEC, generująca moc stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i maksymalnym momencie obrotowym stu dziewięćdziesięciu niutonometrów przy czterech tysiącach obrotów oraz współpracująca z manualną sześciobiegową lub pięciostopniową automatyczną skrzynią biegów. Drugi silnik to jednostka wysokoprężna o pojemności dwa i dwa litra o znaczeniu I C T D I, mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, maksymalnym momencie obrotowym trzystu czterdziestu niutonometrów przy dwóch tysiącach obrotów oraz współpracująca z sześciobiegową manualną skrzynią biegów.
Po liftingu jednostka benzynowa nie zmienia się, natomiast silnik diesla dwa i dwa I C T D I zostaje zastąpiony przez jednostkę o takiej samej pojemności dwa i dwa, ale o oznaczeniu I D T E C, a ilość koni mechanicznych wzrasta o dziesięć do stu pięćdziesięciu. Jednostka ta współpracuje z sześciobiegową manualną skrzynią biegów lub po raz pierwszy dla silników wysokoprężnych w Hondzie C R V także z pięciostopniową automatyczną skrzynią biegów. Silniki te występują wyłącznie z napędem na cztery koła. Obie jednostki napędowe posiadają także łańcuch rozrządu. Napęd na przednią oś jako jedna z wersji po raz pierwszy pojawia się dopiero od dwa tysiące dwunastego roku w następnej, czwartej generacji Hondy C R V. Wersje wyposażenia, jakie znajdziemy w tym modelu, to podstawowa Comfort, a także bogatsze Elegance, Elegance Lifestyle oraz Executive. Jako ciekawostkę dodam, że na rynku możecie spotkać też wersję wyposażenia produkowaną do dwa tysiące dziewiątego roku i oznaczoną jako Elegance Sun and Light, czyli słońce i światło. Samochód w tej wersji posiada dodatkowe światła ksenonowe, panoramiczny dach oraz przyciemniane szyby tylne. Ta wersja wyposażenia była często wybierana przez klientów. Zobaczcie jednak, co znajdziemy w naszej wersji Elegance Lifestyle. A B S, sześć poduszek powietrznych, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, przednie podgrzewane fotele, skórzaną kierownicę regulowaną w dwóch płaszczyznach, elektrycznie sterowane, składane i podgrzewane lusterka, Isofix, czyli system mocowania fotelika dziecięcego, V S A, układ kontroli stabilności jazdy, automatyczne światła z czujnikiem zmroku, czujnik deszczu, klimatyzację automatyczną dwustrefową, regulowane i przesuwane oparcie tylnej kanapy, półskórzaną tapicerkę, połączenie alkantary ze skórą, schowek na okulary, który w sprytny sposób zmienia się w lusterko panoramiczne służące na przykład do obserwowania dzieci na tylnej kanapie, system double deck, czyli dodatkowa półka bagażnika dzieląca go na dwa poziomy. Do tego odcinka zaprosiłem do nas ponownie Daniela Piotrowskiego, pracownika działu samochodów używanych Honda Plaza. Cześć, Danielu.
Witam, Krzysztof.
E, powiedz nam proszę, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, przymierzając się do zakupu Hondy C R V trzeciej generacji.
Jeżeli miałbym kupić ten samochód, zwróciłbym uwagę na pewno na czujniki parkowania z przodu, jak i z tyłu. Ten element często lubił korodować. Jeżeli byśmy chcieli wymienić na nowy jeden czujnik, to jest koszt około tysiąca złotych, więc na pewno na to bym zwrócił uwagę. Dodatkowo często w tych samochodach pękały gumowe obudowy amortyzatorów przednich. Jeżeli będziemy mieli taki mankament, możemy być świadomi w niedługiej przyszłości wymiany amortyzatorów. Dodatkowo kolejnym minusem i na co warto byłoby zwrócić uwagę, są maty grzewcze w przednich foteli. One czasami nie działały, warto sobie uruchomić, fotel grzany, zobaczyć, czy on poprawnie działa.
Ok, a jakie są dobre i te trochę słabsze strony tego samochodu?
Jeżeli miałbym wymienić tutaj e, słabe strony samochodu, zacząłbym tutaj mówić ponownie o czujnikach parkowania, mata grzewcza oczywiście. Dodatkowo moim zdaniem minusem tego samochodu jest brak regulacji podłokietnika w przednich foteli i dosyć są wąskie, przez co nam łokieć czasami potrafi spaść. Dodatkowo kolejnym minusem są łączniki poziomowania świateł ksenonowych. E, Mówię już, o co chodzi. Światła ksenonowe same się poziomują w zależności od pozycji samochodu. Jeżeli ten element mamy niesprawny, światła będą świeciły w danym, określonym przez siebie już punkcie, nie będą same się zmieniały względem pozycji samochodu. Warto na pewno też na to zwrócić uwagę. Jeżeli miałbym wymienić tutaj mocne strony samochodu, na pewno zwróciłbym uwagę na przede wszystkim beza-, bezawaryjny silnik, mam tutaj na myśli silnik dokładnie benzynowy. Zwróciłbym tutaj uwagę na możliwość regulacji tylnej kanapy, zarówno siedziska, jak i oparcia, dzięki czemu możemy sobie zwiększyć pojemność bagażnika lub też usadowić wygodniej naszego pasażera. Kolejnym atutem tego samochodu jest dodatkowa półka w bagażniku, która może pomieścić do około piętnastu kilogramów ciężaru. Na pewno fajny gadżet, każdemu się przyda.
Dobra, czyli zadam Ci już ostatnie pytanie, myślę, że nie najmniej ważne. Za jaką kwotę możemy kupić Hondę C R V trzeciej generacji?
No, tutaj te kwoty wahają się e, mniej więcej od czterdziestu tysięcy do siedemdziesięciu tysięcy złotych. Jest to uzależnione przede wszystkim od wersji wyposażenia. Ich tutaj było kilka, o czym mówiłeś wcześniej. Dodatkowo oczywiście e, rok produkcji ma też duże znaczenie. No i standardowo, jak to przy samochodach, pochodzenie oraz e, stan techniczny auta.
Danielowi dziękuję za rozmowę, a ja się jeszcze przejadę tym samochodem. Operator nie jest do końca szczęśliwy, że wyjechaliśmy w trasę, tym bardziej w te nierówne warunki, ale chcę Wam pokazać, jak to auto zachowuje się właśnie w takich warunkach, a jest tu ciągle bardzo komfortowo, bardzo przyjemnie się jeździ tym samochodem. Honda C R V trzeciej generacji to bardzo komfortowe, rodzinne, też pojemne auto, które sprzedało się jak do tej pory w ponad pięciu milionach egzemplarzy na całym świecie. Jest też bardzo popularne na rynku wtórnym. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, oglądajcie kolejne odcinki, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.